Znak sprawy UCiDK numer 133.2021. Kielce, dnia 25 marca 2021 roku. Do marszałków Sejmu i Senatu, posłów i senatorów. Wniosek dotyczy decyzji Rady Unii Europejskiej, Euratom 2020/2053 z dnia 14 grudnia 2020 roku. W sprawie rozszerzenia systemu zasobów własnych Unii Europejskiej. Działając w imieniu ukonstytuowanego w dniu 1 stycznia 2021 roku Urzędu Cywilnej i Demokratycznej Kontroli, zwanym dalej UCiDK, który funkcjonuje bezpośrednio na podstawie artykułu 2, artykułu 4, artykułu 8 ust. 2, artykułu 26 ust. 2, artykułu 37 ust. 1 i artykułu 82 Konstytucji RP. Wnioskuję, w oparciu o artykuł 63 Konstytucji RP w związku z artykułem 2, artykułem 4, artykułem 7, artykułem 8, artykułem 37 ust. 1 i artykułem 82 Konstytucji RP, o głosowanie przeciwko ustawie mającej umożliwić zaakceptowanie warunków wynikających z decyzji Rady Unii Europejskiej, Euratom 2020/2053 z dnia 14 grudnia 2020 roku. Uzasadnienie. Decyzja Rady 2020/2053, czy też Traktat Lizboński, to nie są ratyfikowane umowy międzynarodowe, które zgodnie z artykułem 87 Konstytucji RP mają prawo istnieć w obiegu prawnym na terenie Rzeczypospolitej Polskiej. Tak więc wszelkie międzynarodowe akty prawne nie mające w tytule, że jest to ratyfikowana umowa międzynarodowa, nie może być uznana za ważny i powszechnie obowiązujący w Polsce akt prawny. Gdyby przyjąć, że jest to dopuszczalne, to równie dobrze powszechnie obowiązującym źródłem prawa w Polsce mogłyby być statuty, regulaminy, decyzje, uchwały, czy inne wymyślone nazwy poszczególnych przepisów. Ponadto wyżej wymieniona decyzja powoduje przejęcie przez Unię Europejską kompetencji polskiej władzy ustawodawczej, która zgodnie z Konstytucją RP jest zaliczana do centralnych organów państwowych, a nie do innych, niższych rangą organów władzy publicznej, których kompetencje mogą być, ale tylko w niektórych sprawach, przekazane organizacjom międzynarodowym, co wprost wynika z artykułu 90 ust. 1 Konstytucji RP. Tak więc, kompetencje organów władz centralnych w Polsce nie mogą być przekazane żadnym organizacjom międzynarodowym. To jednak nie jest przestrzegane, co niewątpliwie wynika choćby z przedmiotowej decyzji, z której dowiadujemy się, że Unia Europejska, a nie władza ustawodawcza RP, będzie tworzyć kolejne akty prawne, w tym nakładające na Polskę różnego rodzaju podatki, czy wymuszające na nas poręczenia ogromnych kredytów w celu zwiększenia zasobów własnych Unii Europejskiej, a nie naszej ojczyzny, co jest niedopuszczalnym działaniem na szkodę dobra wspólnego Polaków.
Tu informuję, że naród polski nie po to wybiera swoich posłów i senatorów, by przepisy prawa tworzył oraz wymuszał ich wprowadzenie i przestrzeganie ktoś inny i to na dodatek spoza terenu Polski, co jest niedopuszczalne, naruszające suwerenność państwa. Parlamentarzyści polscy powinni również wiedzieć, że zgodnie z artykułem 188 ust. 3 i artykułem 190 ust. 2 Konstytucji RP w związku z artykułem 2, artykułem 7, artykułem 8 i artykułem 37 ust. 1 Konstytucji RP, każdy przepis prawny wydawany, w tym ratyfikowane umowy międzynarodowe, musi być zgodny z Konstytucją RP i w tym celu musi posiadać orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które następnie musi być opublikowane w Dzienniku Urzędowym, by mógł być powszechnie obowiązujący. Tak też nie jest. Może tymi sprawami zajęliby się w pierwszej kolejności adresaci tego wniosku, gdyż obecnie obywatele są zmuszani do przestrzegania przepisów partyjnych i domniemanych, a nie konstytucyjnych. Nawiązując jeszcze do nacisków Unii Europejskiej, by Polska była żyrantem jej kredytów, to warto wiedzieć, że nie może być takiej sytuacji, w której państwo członkowskie zostanie pozbawione prawa do zaciągniętego kredytu z jednoczesnym obowiązkiem jego spłaty w różnych nieprzewidzianych sytuacjach. Każdy, kto doprowadzi do takiego stanu, musi mieć świadomość, że odpowiedzialność karna i materialna będzie nieunikniona. W powyższej sprawie warto też zwrócić uwagę na artykuł 216 ust. 4 i 5 Konstytucji RP, który stanowi, że zaciąganie pożyczek oraz udzielanie gwarancji i poręczeń finansowych przez państwo następuje na zasadach i w trybie określonym w ustawie. A co ta ustawa stanowi, wiedzą państwo. Czy ona jest zgodna z konstytucją? Są na to jakieś dowody? Również artykuł ten stanowi, że nie wolno zaciągać pożyczek lub udzielać gwarancji i poręczeń finansowych, w następstwie których państwowy dług publiczny przekroczy 3/5 wartości rocznego produktu krajowego brutto, a sposób obliczania wartości rocznego produktu krajowego brutto oraz państwowego długu publicznego określa ustawa. Kto z Państwa sprawdził, czy te wyliczenia są zgodne z prawdą oraz, czy po zobowiązaniu kredytowym warunek z tego artykułu zostanie dotrzymany? Stanowisko UCiDK w tej kwestii jest jednoznaczne, nie ma potrzeby, aby Unia Europejska zaciągała kredyty w imieniu państw członkowskich, zwiększając swoje zasoby własne kosztem obywateli innych państw, co jest ewidentną niesprawiedliwością i niepodważalnym dowodem na bezprawną ingerencję w naszą konstytucję, co wynika z przywołanych zapisów. Nie ma też potrzeby, aby tabun urzędników unijnych w znacznej części konsumował środki z tych kredytów, czy też decydował w sposób stronniczy i niesprawiedliwy, kto, ile i na co ma dostać.
Środki finansowe na walkę z ochroną środowiska, czy z fałszywą pandemią, każde państwo może pozyskać samo we własnym zakresie i na własną odpowiedzialność z banków znajdujących się na ich terenach. Wystarczy, że gwarantem spłaty będzie Skarb Państwa lub organizacje międzynarodowe. Ponadto Unia Europejska może swoimi decyzjami nakazać bankom znajdującym się na terenie Unii Europejskiej udzielić kredytów nieoprocentowanych i rozłożonych na przykład na 50 lat lub więcej, w zamian za możliwość dalszego działania na terenie krajów członkowskich. Również Unia Europejska powinna wydać takie decyzje, by każde państwo członkowskie było koniecznie udziałowcem w ponad 50% we wszystkich bankach znajdujących się na ich terenach. Wówczas nie będzie żadnego problemu, by w razie potrzeby każde państwo mogło sobie samodzielnie radzić w kryzysowych sytuacjach, mając dostęp do suwerennych i nieoprocentowanych pieniędzy. Ponadto przypominam, że niepodległy i suwerenny naród nigdy nie wyraża zgody na to, by obce państwa pisały mu przepisy prawa, wymuszały jego przestrzeganie, nakładały na niego podatki i zmuszały do poręczeń kredytów, które prawdopodobnie sam będzie musiał spłacić, gdy Unia Europejska się rozpadnie. Zwracam jednocześnie uwagę na fakt, że za działania niezgodne z Konstytucją RP i na szkodę narodu polskiego, każdy funkcjonariusz publiczny, w tym poseł, senator, czy nawet prezydent RP, będzie odpowiadać nie tylko przed Trybunałem Stanu, który tak na dobrą sprawę pełni podobną rolę, jak sądy lekarskie, partyjne, koleżeńskie i tym podobne. Tym samym informuję, że w tego typu sprawach wszyscy działający na szkodę narodu polskiego odpowiadać będą przed sądem UCiDK, który będzie jedynym sądem właściwym do rozpatrywania tego typu spraw, co jest wymogiem koniecznym i zgodnym z artykułem 45 Konstytucji RP, w związku z artykułem 2, artykułem 4, artykułem 8, artykułem 37 ust. 1 i artykułem 82 Konstytucji RP. Zaznaczam zarazem, że Trybunał Stanu nie ma kompetencji władzy sądowniczej do sprawowania wymiaru sprawiedliwości, co wprost wynika z artykułu 175 ust. 1 Konstytucji RP, w związku z artykułem 2, artykułem 4, artykułem 7, artykułem 8, artykułem 32, artykułem 37 ust. 1, artykułem 42 ust. 3, artykułem 45, artykułem 63, artykułem 77 ust. 2. Artykułem 176 ust. 1, czy artykułem 182 Konstytucji RP. Tak więc każde naruszenie prawa przez wyżej wymienione osoby będzie rozpatrywane dodatkowo w sądzie UCiDK z udziałem niezależnych od sądu obywateli, czyli ławników, co wprost wynika z artykułu 182 Konstytucji RP.
Dodać również należy, że każdy działający na szkodę narodu polskiego oraz każdy, kto chroni w jakikolwiek sposób przestępców naruszających konstytucyjne prawa innych osób, zaliczany jest do współwinnych i z tego tytułu może ponieść poważne konsekwencje karne, włącznie z możliwością utraty majątków prywatnych. Ponadto oświadczam, że UCiDK przeprowadzi bardzo dokładną kontrolę, czy aby na pewno posłowie, senatorowie i marszałkowie głosujący ewentualnie za przyjęciem ratyfikowanej umowy międzynarodowej dotyczącej przedmiotowej kwestii, działali zgodnie z Konstytucją RP, czyli dla dobra wspólnego, czy może dla dobra niedemokratycznie wybranych zarządców Unii Europejskiej. Mając na uwadze niniejszy wniosek, a szczególnie dobro Rzeczypospolitej Polskiej i jej obywateli, wzywam jeszcze raz wszystkich marszałków, posłów i senatorów, by nie głosowali w powyższej kwestii, stawiając nasz kraj nad finansową przepaścią oraz trwałym bycie w strukturach Unii Europejskiej i bez możliwości stanowienia prawa jako niepodległy naród.